To y, robimy dzisiaj y, kilkuosobową ponownie demonstrację. Marsz przeciwko rządowym ograniczeniom.
Tak, spacer wolnych ludzi.
A gdzie będzie rozpoczęcie?
O, tu się rozpoczęło w
Już się rozpoczyna.
Co?
składzie Marzanna i Krzysztof Kononowicz.
Ale tutaj? Demonstracja?
Tak, demonstrację właśnie zaczęliśmy.
Rob...
Ale gdzie będzie?
Teraz spacer wolnych ludzi.
O, o, tak jest.
Ogłaszam spacer wolnych ludzi.
A gdzie twój samochód?
Po, pod sądem rejonowym w Białymstoku.
Tam jest szyby tam wybite. Te szyby mam wybite.
A gdzie?
Tam. Na parkingu.
Ale to z jakiej okazji wybiłeś sobie?
Tam też, tu też parking. A co tu?
Ale tam wszystkie z szybami.
A, a co tu? Nie parking? Parking.
E, jedziesz dziesiątego do Warszawy? Na blokowanie ten? Pomnika Smoleńskiego?
Yy, nie wiem, nie mam pojęcia, bo organizuję coś u nas w Grajewie, piknik. Mam nadzieję, że mi się uda. Czy dziesiątego, nie wiem, ale postaram się na siedemnastego.
Aha.
Chociaż na siedemnastego. Yy, drugi plan jest taki,
O, tu można nagrać, o.
O, tu można nagrać, powiedział. Dobra.
plan jest taki, żeby zorganizować e,
Ja mówiłem, gdzie słoneczko, a ty nie
Aha.
piknik wraz z muzyką taką dyskoteką, nie?
zaprowadziłeś gdzie cień.
Ale w Grajewie, tak?
W Białymstoku.
Leż ty łobuzie.
W Białymstoku, o, okej.
Akurat to w Białymstoku.
Łobuz to, panie, panie. Tak.
A dziesiątego nie jedziesz, tak? Bo ten, bo już dwa tysiące osób się zapisało na blokowanie Smoleńskiego.
To jest łobuz. Ani, kurczę, na słoneczku nie chciał mnie. Już słoneczko było.
Tu, proszę, w lewo.
A.
Do demonstracji się nie odłączać.
Ja muszę w końcu chusteczki na, na gaz ten.
A, tam byli ta szybka.
<laughs>
Na gaz, no. Bo ja kupiłem po tym, jak dostałem w twarz dwudziestego piątego maja, nie?
Nel.
To zawołam siostrę może.
Dobrze.
Chociaż.
Krzysztof, to czyli na słoneczku lepiej jednak. Tu ja cię w błąd wprowadziłem, powiedział.
A widziałeś?
No i wiatr nie wieje i ciepło jest, cholera.
I nie ma wiatru, no.
Tak jak ty się sprzeczałeś ze mną, ze mną.
No. Trzeba Krzyśka słuchać ten drugi raz.
Ajdź.
Krzysiek, to powiedz, bo powiedziałeś, że następny film o tym będzie.
Ma większe doświadczenie.
Co w sprawie zamknięcia szkół i kin i sklepów?
O, już, już policjant dzwoni, zaraz będzie.
O.
Zaraz nic nie będę.
No bo nielegalne zgromadzenie zaraz będzie, powyżej pięciu osób.
Chodź.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, cztery, ja piąty, Marzanna już szósta będzie. To ktoś będzie się musiał oddalić. <laughs> A mówiłem, Krzysztof, jednak zobacz, wiatr wieje? Wieje. Jak będziecie pisać w komentarzach, że słychać tylko sz, to przez Krzysztofa to wszystko jest.
Mało to sporo.
Nie, właśnie ciepło.
Ciepłe i maseczka. No maseczki mają też plusy w takim razie się okazało się.
Dobrze, to
Okazało się, że...
dzięki bardzo.
Gratuluję wygranej. Ja autem jadę.
Dzięki bardzo, Palmik.
Mogę gdzieś was podwieźć, jak chcecie.
Macie czym wrócić, tak?
Wy albo mini.
Dziękuję, panie Krzysztofie. Dziękuję za wsparcie.
Dziękuję również.
I powodzenia życzę.
No i,
Wszystkiego dobrego.
<laughs>
I
i, i słuchaj,
Dzięki.
wolności.
no dziękuję.
Dobra, to trzymajcie się ciepło.
Trzymaj.